Panie pośle, zgłosiliście kolejne postulaty dotyczące tym razem e, tematu mieszkanie prawem, nie towarem. E, powiedzmy, jakie to są postulaty, e, co mieszkańcy Polski mogliby dzięki temu zyskać?
Tak, bo uznaliśmy jako Lewica, że to, co jest zapisane w artykule siedemdziesiątym piątym Konstytucji, a więc władze publiczne przede wszystkim dbają o, o to, byśmy mieli dostęp, my jako mieszkańcy tego kraju, dostęp do, do mieszkań, mówiąc jakby naj, najogólniej. E, chcieliśmy to przełożyć na konkretne, konkretne sprawy. Więc po pierwsze, to jest Ministerstwo e, Mieszkalnictwa i specjalna agencja, która będzie zajmowała się współpracą z samorządami, ale również ze spółdzielniami. Kładziemy duży nacisk na współpracę z samorządowcami, bo to tak naprawdę wójt, burmistrz czy prezydent wiedzą, ile mieszkań, gdzie, gdzie są tereny, jak trzeba, jak trzeba pomóc, żeby mieszkania, tanie mieszkania na wynajem wybudować, bo, bo chcemy iść w system tanich mieszkań na wynajem, ale też spółdzielnie mieszkaniowe, które są swego rodzaju takimi e, społecznymi zrzeszeniami deweloperskimi budującymi mieszkania. My jako Lewica bardzo chcemy współpracować z, ze spółdzielniami, ale to jest chociażby dzisiaj przy tej drożyźnie, która, która szaleje, rosnących ratach kredytów, chcemy to sprowadzić do normalności. Chcemy to, chcemy spowodować, żeby w Polsce z kredytami e, na nieruchomości, na, na zakup mieszkania było tak jak w innych krajach, jak w Niemczech, we Francji, a więc przede wszystkim dzisiaj trzeba zamrozić stopy procentowe z poziomu grudnia, no bo to chyba tego nie, nie trzeba tłumaczyć, jak prezes Glapiński podniósł w ostatnim czasie te raty, raty kredytów, ale również później po, po, po kryzysie trzeba wprowadzić stałą zasadę. Rata kredytu musi być stała, jeśli chodzi o zakup mieszkania, musi być stała i musi być niska. To nie może być tak, że banki głównie będą zarabiały na tych, którzy na wiele lat rozkładają swoje, swoje raty, spłatę mieszkania, coś, o czym się marzy. Przecież młode małżeństwa, młodzi ludzie, jedyne o, o czym marzą, to są oczywiście dzieci, ale własne M, kąt, gdzie, gdzie można razem mieszkać, a nie kątem u rodziców. To jest kolejny, kolejny postulat, ale również w ramach tej współpracy z samorządowcami, ze spółdzielniami chcemy w latach dwa tysiące dwadzieścia pięć do dwa tysiące dwudziestego ósmego wybudować trzysta tysięcy mieszkań. To jest realne do zrobienia, tylko to musi być program oparty o współpracę. Chcemy na to przeznaczyć trzydzieści miliardów, trzydzieści miliardów złotych. Emisja, emisja <clears throat> papierów wartościowych przez Krajowy Bank e, i gospodarki, i współpraca z samorządowcami, tak? Czyli państwo daje trzy miliardy e, jako budżet, taki wsad na sam początek, reszta będzie sfinansowana z papierów wartościowych, znaczy obligacji oczywiście i współ, ale współpraca. Nie na zasadzie narzucania, nie na zasadzie wywierania nacisku, tylko współpraca. Jesteśmy dzisiaj w Płocku, a więc trzeba usiąść do stołu z prezydentem tego miasta i zapytać się, jakie ma potrzeby, ile jest potrzebnych mieszkań tanich na wynajem, jaka jest, jaka jest kolejka, gdzie mamy tereny, gdzie możemy umożliwić e, budowę takiego mieszkania i tak gmina po gminie. Do tego jest potrzebna agencja, do tego jest potrzebne również ministerstwo, bo dzisiaj problem własnego mieszkania urósł do problemu tak wielkiego, że musi powstać to ministerstwo.
Panie pośle, własne mieszkanie to nie jedyny problem. W wielu miejscach jest też problem, że jeżeli jest już mieszkanie, to nie spełnia ona standardów dwudziestego pierwszego wieku. Bardzo często jest też tak, że brakuje tam kanalizacji, łazienki, czy no po prostu no są warunki, które urągają dzisiaj chyba tak naprawdę e, życiu. Tutaj też macie pomysł na to, żeby temu zaradzić.
Dobrze, że pani redaktor o tym wspomina, bo chcemy przywrócić po prostu ulgę remontową. Ta, <clears throat> od tej ulgi odeszliśmy jakiś czas temu i to pokazuje, że dewastacja tak naprawdę tych mieszkań postępuje. Tak jak pani redaktor zauważyła, trzydzieści, <clears throat> przepraszam, trzydzieści procent mieszkań nie ma dzisiaj łazienki. Wydawałoby się, że to jest absolutny absurd. Niestety tak jest. trzydzieści procent mieszkań, które są dostępne w naszym kraju, nie mają po prostu podstawowej rzeczy, czyli łazienki. Chcemy, żeby tą ulgę przywrócić i żeby dać szansę mieszkańcom własnych M na to, żeby wyremontować, dobudować, poprowadzić również kanalizację, bo okazuje się, że na tych terenach wiejskich kanalizacja jest czymś, o czym się po prostu marzy.
To nie wszystko. Wspomniał pan, że będziecie rozmawiać z włodarzami miast w gminach. Czy to tutaj na tym szczeblu chcielibyście ten problem rozwiązywać? Czy potrzebne jest też wsparcie, żeby złożyć ustawę w Sejmie, żeby przegłosowali ją posłowie i żeby ona faktycznie zaczęła obowiązywać?
Znaczy wszystko musi się opierać o prawodawstwo na poziomie Sejmu, to przede wszystkim, ale ministerstwo i agencja mają być tymi instytucjami, które będą rozmawiały tutaj właśnie w Płocku z, pre- z prezydentem miasta, czy w Drobinie z, z burmistrzem. To ma być rozmowa, nie narzucanie, nie drenowanie tych samorządów i nie zrzucanie na nich jakby obowiązku budowy tych mieszkań i, i potem ich próba rozliczania. To Sejm, to rząd, ta konstytucja to po prostu gwarantuje i my nie chcemy nic więcej ponad to, co gwarantuje ta konstytucja.